Cześć, z tej strony DoMManU, a wraz z dzisiejszym materiałem skończymy przegląd najlepszych i najczęściej używanych kart w FIFA dziewiętnaście. O tym, na jakich zasadach tworzona była tegoroczna Księga Rzeźników, opowiadałem w poprzedniej części tej miniserii, dlatego dzisiaj bez zbędnych formalności przejdziemy już do meritum, czyli najchętniej używanych kart oferowanych przez Ligę Włoską, Hiszpańską oraz piłkarzy reszty świata. I na wstępie, jeśli chodzi o Półwysep Apeniński, to tutaj ponad dziesięć milionów meczów rozegrano Handanoviciem, lecz realnie, przynajmniej w mojej opinii, o wiele lepiej spisywały się wszelkie karty specjalne Donnarummy oraz Wojtka Szczęsnego. Przy czym już te najwyżej ocenione karty Włocha są jednocześnie jednymi z najlepiej grających na pozycji bramkarza w całej grze, więc to jest wielki plus dla Ligi Włoskiej. Natomiast idąc dalej do obrońców, no to tutaj wbrew pozorom nie jest już tak kolorowo. Każdym z zawodników widniejących na obu stronach księgi rozegrano co najmniej dziesięć milionów meczów i niektórzy z nich, jak Manolas czy Skriniar, bardzo popularni byli głównie przez pierwsze trzy czy cztery miesiące po premierze gry, ale tak naprawdę wśród środkowych obrońców nie ma tutaj takiego ciemiężyciela jak chociażby Virgil van Dijk i nawet specjalne wersje kart chociażby Koulibaly'ego w mojej opinii nie stoją na tym absolutnie najwyższym poziomie, chociaż nieco inaczej sprawa ma się z bocznymi obrońcami, zwłaszcza Alexem Sandro, no bo Cancelo rozwijał się przez cały okres życia FIFA i był jako tako grywalny, ale Alex Sandro nawet ze swoją zwykłą kartą był najlepszym i najchętniej wybieranym obrońcą w FIFA dziewiętnaście przez jakieś pół roku. No i to jest bez wątpienia topowy obrońca z Ligi Włoskiej, jakiego oglądaliśmy w FIFA dziewiętnaście. A przechodząc do pomocników, tutaj równie długo rządził i dzielił Matuidi, który również łapał się do najlepszych składów przez kilka miesięcy po premierze gry, aczkolwiek co do reszty, to realnie nie wiem, dlaczego gracze tak chętnie sięgali chociażby po Hamsika, no bo Cuadrado i Douglas Costa cieszyli się powodzeniem chociażby przez mocny link z Cristiano Ronaldo, a Hamsik no już nie za bardzo łapie zgranie z kimkolwiek i ostatecznie zamiast niego o wiele chętniej postawiłbym chociażby na Bentancura, który na szczęście także wdarł się w łaski graczy swoją kartą Future Star. Aczkolwiek, co oczywiste, numerem jeden całej Serie A był w tym roku Cristiano Ronaldo, którego wszystkimi dostępnymi kartami rozegrano łącznie ponad trzydzieści milionów meczów. No a ja w tym miejscu się pytam, skąd ludzie mają na to pieniądze? Oczywiście na to pytanie łatwo jest odpowiedzieć, ale też fakty są takie, że patrząc na historię całego Ultimate Team, to tegoroczna karta Portugalczyka była jedną z najsłabszych, ale wciąż była ona oczywiście bardzo dobra. Natomiast my przechodzimy już do Ligi Hiszpańskiej, gdzie popularnością cieszyło się trzech bramkarzy, ale tym najlepszym był oczywiście Thibaut Courtois. Bez wątpienia Najskuteczniejsza karta wśród zwykłych kart bramkarzy w całej FIFA dziewiętnaście, którą rozegrano łącznie ponad sześćdziesiąt milionów meczów, a lepszy od Belga w całej grze był tylko i wyłącznie Edwin van der Sar w wersji Prime. Aczkolwiek idąc dalej, raduje się moje serce, bowiem tutaj widzimy jeszcze popularniejszego zawodnika, Varana, którym rozegrano ponad siedemdziesiąt milionów meczów i który nawet teraz dałby radę jako Chemistry Beach w niejednym składzie. No i przyznać muszę, że realnie gra Francuza jest jednym z moich najlepszych wspomnień co do dziewiętnastki. No a co do reszty, wiem, że Ramos ma z nim dobre zgranie, lecz mimo wszystko odstaje nieco poziomem i realnie Hiszpana w dziewiętnastce zawsze gasiłem jak kiepa, aczkolwiek także był on niezwykle popularny. Natomiast aż takiej popularności nie doczekali się boczni obrońcy. Przez pierwszych kilka miesięcy Marcelo i Alaba byli chętnie wybierani do składów, ale nie stali na tym najwyższym poziomie. No a taki Lucas Hernandez finalnie o wiele lepiej przyjął się jako środkowy obrońca w formie, a w pomocy tak naprawdę przyjęło się niewielu. Kondogbią i Casemiro grano także głównie na początku gry, gdzie faktycznie byli oni dobrzy. Luką Modriciem grano prawdopodobnie przez wzgląd na jego realne umiejętności, a nie przez to, co potrafi na wirtualnym boisku. Co nieco potrafił także Coutinho, oczywiście również głównie niebawem po premierze gry, a Gareth Bale ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu nie bawił w tym roku tak bardzo jak chociażby jeszcze w FIFA osiemnaście i do tej pory rozegrano nim ledwo trzydzieści milionów meczów, no chociaż akurat dla mnie to jest wciąż topowy napastnik, którym da się zrobić co niemiara. Aczkolwiek, co naturalne, tym najlepszym z najlepszych w lidze hiszpańskiej FIFA dziewiętnaście jest Leo Messi, a ten fakt jest niezwykle ciekawy, bowiem przez wiele lat, kiedy Argentyńczyk był twarzą gry, tak naprawdę nie dało się nim grać, bowiem był on aż tak słaby. No ale od dwóch lat, w dniu premiery FIFA, jej twarzą był Cristiano Ronaldo i widocznie to sprawiło, że Messi nagle otrzymał najbardziej grywalną kartę w historii. Natomiast wśród zawodników reszty świata bywa z kolei tak, że tam nie ma co bywać. Jednym z najchętniej używanych bramkarzy niewystępujących w topowych ligach był Muslera, ale on tu jest tylko po to, żeby ta strona nie pozostała pusta. No a idąc dalej, to tutaj mamy już na szczęście kilku poważnych gości. Może Pepe i Mariano nie stoją jeszcze na tym najwyższym poziomie, ale De Ligtem w duecie z Tagliafico w swoim czasie można było pograć dość poważnie. No i co najważniejsze, mamy tutaj duet, którym cieszyłem się przez solidne trzy miesiące. Alex Telles za Ligę Mistrzów oraz Eder Militao Future Star. Fantastyczni byli to zawodnicy, grało mi się nimi świetnie i będę mieć z nimi masę wspaniałych wspomnień z dziewiętnastki, a kto nie miał nigdy problemu z tym duetem, niech pierwszy rzuci kamień, bo realnie tą dwójką rozegrano łącznie ponad trzydzieści milionów meczów, ale z doświadczenia przyznaję, że było warto. Z kolei przechodząc do pomocy, tutaj już takich fenomenów nie ma, lecz co ciekawe, przez długi czas zainteresowaniem cieszył się Abdul Raham. Jego karta krzyku zawsze kosztowała maksymalnie z piętnaście tysięcy monet, a niejednokrotnie było tak, że miał on z dziewięćdziesiąt strzałów oraz fizyczności czy tak jak ostatnio dziewięćdziesiąt dziewięć tempa i dziewięćdziesiąt dziewięć strzałów, a do tego ma on pięć gwiazdek sztuczek, więc jest to bardzo tani rezerwowy, który może sporo namieszać w ostatnich minutach meczu. Aczkolwiek z całego dzisiejszego grona najwięcej namieszał w tym roku ten, którego imienia nie wolno wymawiać. Chyba niemożliwe było granie na poważnie FIFA dziewiętnaście w taki sposób, by nigdy nie stracić bramki po strzale głową po wejściu z ławki rezerwowych Zlatana. I za parę miesięcy z pewnością to Szwed będzie pierwszym skojarzeniem wielu graczy na temat aktualnej odsłony gry. Więc tak wygląda wszystko najlepsze, co przyniosła FIFA dziewiętnaście. No i tak jak sobie na to patrzę, to muszę przyznać, że już teraz boję się FIFA dwadzieścia. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!